It was very shocking, really, really shocking, because uh, we could see the bones.
Wypadek z właściwie niegroźnego wypadku, który mógł się skończyć potłuczeniem ogólnym tylko i wyłącznie auta z zewnątrz, skończył się bardzo poważnie.
cento, cento, cento.
That's what everybody says here, it's a miracle.
Hai fatto male?
Si è fatto male, si è fatto male.
Porco ci... No, non lo so. Lo sapevo io che la tirava lì.
Andora in Liguria il pilota Formula uno rischia di perdere una mano.
Chirurgico eh, per ridurre le fratture del pilota Robert Kubica, eh, che è rimasto ferito stamane. Eh.
Bardzo smutnym wydarzeniem dnia jest koszmarny wypadek Roberta Kubicy, który może przerwać Polakowi karierę w Formule jeden. Dziś rano podczas rajdu Ronde di Andora w rejonie Savony we Włoszech jego Skoda Fabia wypadła z trasy. Kubica ma złamania ręki, nogi, niewykluczone są obrażenia wewnętrzne. Polak traktował starty w imprezach rajdowych jako uzupełnienie swej kariery w Formule jeden. Tak było i tym razem.
Można powiedzieć, że był to normalny rajdowy wypadek, natomiast konsekwencje były raczej nie do przewidzenia, ponieważ uderzyliśmy w barierę, która składała się z dwóch części. Jedna z tych części została odepchnięta na zewnątrz, a no, rozpędem wjechaliśmy na następną część, która wbiła się do samochodu, przeszła przez ścianę grodziową, przeszła przez auto, uderzając Roberta w nogę, w rękę i weszła tyłem samochodu. No i to spowodowało, jakby nieszczęśliwy zbieg okoliczności spowodowało, że ten wypadek z właściwie niegroźnego wypadku, który mógł się skończyć potłuczeniem ogólnym tylko i wyłącznie auta z zewnątrz, skończył się bardzo poważnie.
Me and my colleague, we were the, were the only crew on the accident, and it was a really a shock because, uh, as you can see in the image, images, you can see through the car from behind uh, to, to the opposite side. So it was a really, really shocking moment, uh, even because I interviewed him uh, uh, less than twelve, twelve hours before. He was joking with other pilots.
Rally è mia passione, quindi sono riuscito a, a trovare quei, quei giorni liberi durante questo weekend che mi permettono di correre qua ad Andora.
Rajd uliczny to moja prawdziwa pasja. Mam możliwość spędzenia w miły sposób weekendu. To pierwszy mój start. Wyścig polega na czterokrotnym okrążeniu trasy wokół miasta.
Sinceramente è la prima volta per me, non conoscevo le strade, è un rally ronde, quindi si percorre Una prova speciale quattro volte è
Mam przygotowany nowy samochód z nowymi oponami.
Ten pierwszy rajd może być wstępem do poważniejszych startów tego typu.
una ottima continuità per me, cose che sono simili tra Formula uno rally, praticamente sono quattro ruote, quattro ruote, un volante e i pedali.
To, co jest wspólne dla Formuły jeden i rajdów samochodowych, to samochód, cztery koła, kierownica i pedały.
Il resto è completamente diverso, è un'altra tipologia delle macchine, molto difficile a compararle e non c'entrano niente una con l'altra.
To są dwa różne światy, samochód jest inaczej zbudowany i inaczej się go prowadzi. W Formule jeden są w stanie sobie poradzić normalni kierowcy, ale prawdziwa jazda wyścigowa to rajd. Życzę wszystkim szczęścia i dojechania do mety.
Tutti arrivano alla fine a qua a Andora.
To druga edycja tego rajdu. Opowiadano mi o tym, że to fajna impreza, dlatego tu przyjechałem. W Ligurii są piękne małe miasteczka, przez które się przejeżdża, podobne do tych w Sanremo, ale to trudny wyścig, przez małe, wąskie uliczki.
Siamo tornati alle ricognizioni, è molto impegnativa, molto difficile
Mam nadzieję, że wszyscy będą się dobrze bawić i dojadą do mety.
e, e speriamo di, di divertirsi e di essere qua alla fine della gara.
Jesteśmy na miejscu wypadku Roberta Kubicy. Z nami Roberto Della Morte, jeden z pierwszych ludzi, którzy pojawili się na miejscu wypadku Polaka. Hello, can you tell us uh,
Hello.
what did you see?
Well, uh, we were here, well, yesterday, right, right from the beginning, and we saw we saw the car coming, driving very, very fast, and uh, um, everything happened so fast. So what, what, what happened is that we heard a big crash. First, when he was going on the guardrail there, and then when the guardrail just moved, right, the guardrail here, you, the guardrail here, just the, the guardrail went out, and then, unlucky for him, it was an opening on the guardrail.
Guardrail here, yeah?
So when the first guardrail went out, the car, the, the second guardrail went right through the car, at least about two meters outside on the back, and then the guardrail, with the, the, the speed of the car, it just turned around. So the car stopped just exactly here, half down on the road, with the, with the, with the guardrail through the car, right down here. And when we came, I was standing down, we were standing down there, a couple of us, and uh, the first thing we did after the, the shock is to come up and help to uh, push the guardrail, hold the guardrail so the car didn't fall down. So after a while we get a big log, put it under the car in order to keep it there.
Allo specchio destra quattro, cinquanta, destra quattro, destra quattro, cento, cento, cento.
Ok, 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 via, via, via.
Mi hai fatto male?
Si è fatto male.
No, starałem się uruchomić procedurę wypadkową. Starałem się z tego samochodu wydostać, ponieważ byliśmy na barierze, nadal tkwiliśmy na barierze. Zobaczyłem, że Robert jest przygnieciony przez tą barierę, dlatego zatrzymałem następny samochód. Potem pojawił się mały problem. Auta, które powinny się zatrzymać, niestety nas minęły, ale udało się wezwać pogotowie. Przyjechała pierwsza karetka, przyjechała druga. Zaczęliśmy procedurę wypadkową, akcję ratowniczą. Przyjechała straż pożarna, pojawił się śmigłowiec i po wycięciu Roberta przewieziono go do szpitala. Mieliśmy kontakt ze sobą, rozmawialiśmy, był przytomny, także nie, nic, nie, nic nie zagrażało jego życiu w tamtym momencie.
It was very shocking, real, real shocking, because uh, we could see, well, the bones when we came up. He, I mean, he, he was still conscious. I mean, he, we could talk to him. We could see the bones coming out from the from the from the uh, from the hand, and uh, the guardrail went right on the side, just on the side from him. And uh, um, the co-driver, he was shocked. He started to scream. But um, Kubica was, I don't know, he was, he was actually
Calm.
calm, real calm. I, I was very, very surprised. Then after a while, he was freezing, he wanted water.
The helicopter uh, flew for about uh, half an hour before uh, they, they, they took him out, because the problem was to, to uh, be able to recover uh, Robert from the, from the car, because he was uh, smashed into the car. So they had a lot, firemen had to work a lot to keep, uh, to keep him alive and to take him out of the car.
He was in the car quite a long time. He was in the car at least one and a half hour. And he was, he wanted water. And he was, he was um, um, conscious, because he said how, we, we asked him in Italian, and he said, it's okay, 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 but my hand is broken and my leg is broken and I'm freezing.
Może trochę nieszczęścia, może trochę szczęścia, bariera minęła Roberta w, właściwie od jego kluczowych organów niedaleko, uszkodziła tylko nogę i rękę. Gdyby to było bliżej wewnętrznej części jego ciała, na pewno skończyłoby się to gorzej, więc można powiedzieć, że trochę szczęścia też miało, skończyło się na poważnych urazach kończyn, natomiast bez jakiegoś konkretnego zagrożenia życia.
But he was lucky. He was really, really lucky. See the little church there? You should actually send a picture sign to the church. That's what everybody says here. It's a miracle. Because, you know, it was enough me, three, two, three centimeters. And he could have had this guardrail right through here.